Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie, o filmie, sorki.
Boneka.
W dzisiejszym filmie gramy w tego.
Chimpanzini bananini.
My Singing Brainrot ostatnio skończyłem, a ten, dużo jajka mi się te trzy duże chcą wykluć, no to zacznijmy od tego.
Boneka.
Na początku odcinka już sobie wyklujemy.
Chimpanzini bananini.
Legendarny. Teraz ten.
Boneka.
Legendarny ten sam co tu. I tutaj proszę coś innego, coś lepszego.
Chimpanzini bananini.
Fajnie. Biorę te trzy brainroty dać, tak jak ostatnio postanowiłem, że nie tego wziąłem.
Boneka.
Aha, to tu mi legendarny wyleciał ten.
Chimpanzini bananini.
Nie zauważyłem, że inny mi wyleciał nawet. Tak, to sobie zróbmy.
Boneka.
Tutaj sobie zrobimy. Nie, czekajcie. O tu. Mogę, tylko mogę dać tu? Nie. Tu damy. Tu będzie króciutki odcinek akurat teraz z tej gry, bo się spieszę i chcę po prostu coś mieć na, bo wy odcinek ten widzicie, kiedy mnie nie ma.
Boneka. Chimpanzini bananini.
W sensie w weekend, a mnie nie ma w weekend.
Chimpanzini bananini.
Chciałem, żebyście coś na weekend mieli. Chociaż coś krótkiego. Pozbierajmy sobie hajs.
Boneka. Chimpanzini bananini.
Płomieniowego w sumie nie musimy. Przelećmy się na tamtą wyspę.
Lirili. Boneka.
O.
Brr, ese patipum. Don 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 satu.
O, i tutaj jeszcze jajko jakieś jest.
Frigo camelo bufo fardello.
To sobie wyklujmy. Aha.
Los tralaleritos dicen tralala, tirili calica, tirili calaco.
Dobra, to damy go tego typa tu. Albo typiarę. Nie wiem. Jezus, jak to dziwnie brzmi. Legendarne jajko. Pytanie, czy ja chcę stąd.
Orangutini, brr, ese patipum.
Czekajcie, widzowie, zaraz wracam. Jajko kaktusa kupuję.
Don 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 satu.
Czekajcie, sekunda.
Frigo camelo bufo fardello. Los tralaleritos dicen tralala, tirili calica, tirili calaco. Orangutini, brr, ese patipum. Don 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 satu. Frigo camelo bufo fardello. Los tralaleritos dicen tralala, tirili calica, tirili calaco.
Orangutini. Brr, ese patipum.
Dobra, już jestem, sorry widzowie, pewnie legendarne jajko przyleciało na stółę. Ale nie jest mi smutno, bo kupiłem sobie tego O Jezu, za godzina. To w następnym filmie zobaczymy. Tutaj już 100 kafli tam jest. Lecimy sobie odebrać. Musiałam po prostu na chwilę wyjść.
Lirili. Boneka.
Zapraszam was też na wczorajszy odcinek z Arm Wrestling Simulator, jeśli nie widzieliście, i na piosenkę moją. Dam oczywiście wam link do tej gry, jakbyście chcieli zagrać, co tam się dzieje.
Boneka.
Możemy sobie pójść do tego typa. To tak jak mówiłem, będzie trochę krótszy odcinek, bo się spieszę.
Zip zip zebra.
Co to jest? Aha, to jest ten kosmos. Chłop zarabia, powiem tyle. Co to za jajka tu są? Mogę kupić? Nie. Dobra. Kupmy sobie trochę więcej działki, ale to zaraz.
Scimpanzini bananini.
Tak. O Jezu, nie zauważyłem kosztów, a kupiłem. To mnie boli.
Boneka.
Ojoj, te koszty to już będą dopiero koszty. Jajko pikselowe 50 tysięcy, to nam się nie opłaca go kupować.
Lirili.
Boneka. Zbierzmy sobie kasę i przejdźmy na ten drugi świat.
Lirili.
Co ten chłop chce ode mnie?
Don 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 don.
Don, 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 don.
Frigo camelo bufo fardello.
I jeszcze będę przypominał o tym, żebyście wbili na piosenkę, no bo naprawdę zależy mi. Możecie zostawić lajka, suba, jeśli nie macie.
Orangutini.
To jest moja pierwsza piosenka, właśnie ta, o której
Don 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 don.
jest też na mojej playliście, z tego co się nie mylę. Chyba tak.
Patipum.
Bo pamiętam, jak rzucałem, tylko nie jestem pewien, ale chyba tak.
Frigo camelo bufo fardello.
Nawet fajnie się wybija piosenka. Będę tak jak Palion. Palion robi zielone, a ja będę Robux robił.
Brr, ese patipum. Brr, ese patipum. Don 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 Satu.
Don, don, don. Tu za godzinę będzie.
Bufo fardello. Los tralaleritos dicen tralala.
Tutaj ten. Przeteleportujmy się na ten nasz zwykły świat. O ten.
Lirili.
Boneka.
Co w sklepie jest takiego ciekawego? O, dziękuję, 100 tysięcy, o Jezu, ale po uszach. 100 tysięcy Afryko.
Chimpanzini bananini.
No to jakiś serwer, szczęście serwerowe.
Boneka.
Boneka. To jest tak dziwne. Ta piosenka w sensie. Ja mam taki plan, żeby nazbierać teraz maksimum kasy przez tą minutę, bo chcę legendarne jajko kupić. Bo za minutę jest legendarne jajko i kupię tutaj. Od razu lecę na tamten ort kupować. Tylko muszę kasy dużo zebrać, bo nie wiem, czy będzie mnie stać na dwa legendarne.
Brr, ese patipum. Don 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 satur. Frigo camelo, bufo fardello.
40 sekund, to sobie jeszcze pozbierajmy. Tylko teraz ciągle pochodźmy przy tym.
Tralaleриtos dicen tralala, tirilikalika, tirilikalako.
Kupmy sobie tą działkę.
Orangutini.
Na razie więcej nie kupujmy. Zbierajmy kasiuta. 20 sekund, to jeszcze szybko pójdziemy tam. Czekaj, czekaj. Nie wiem, kurde, kupować to jajko. Dobra, nie kupuję, trudno. Za 10 sekund jest legendarne, muszę jeszcze szybko zdążyć zebrać od nich hajs. Mityczne! PDD. 3.
Bananini.
No to to są marzenia w takim razie. Szybko zmieniam wyspę. Proszę, niech to jajko jeszcze nie zostanie zjedzone. No i... Aha, to tak się nie da, bo dopiero te idzie. Przemyśleli. Dobra, to idę postawić tam te jajko. Nie udało mi się tak, jak ja chciałem zrobić. Na mityczne też mnie nie było stać. To w następnym filmie też zobaczycie, jak co mi z tego jajka wyszło. Coś czuję, że kolejny ten będzie, albo ten. Dzisiaj będzie taki 10, maksymalnie 15-minutowy filmik, tak jak mówiłem, bo się spieszę. Jeszcze raz powtórzę i jeszcze raz zapraszam na moją pierwszą piosenkę o Robuxach i na wczorajszy filmik też zapraszam.
Boneka.
Boneka.
Dun. Liri
Tak jak jeszcze raz powiem dla tych, co zapomnieli, wczoraj nagrałem Arm Wrestling Simulator. Siłowanie się ręką, taka gra. Bardzo możliwe, że znacie, większość powinna znać.
Boneka.
Myślałem, że już jakieś fajne jajko, ale w sumie tego nie potrzebuję. Lecimy teraz na tą wyspę.
Brr, ese patipum. Don don don
Don, don, don.
Frigo camelo, bufo fardello.
A kupmy sobie te spalone. Wiem, że to zbytnio nam nic nie da, ale żeby więcej tych brainrotów mieć.
Tirilikalako.
Brr, brr, patapim.
Ese patipum.
Jeżyk Brainrot. Ej, twórco gry. Wiem, że jest minimalna szansa, że oglądasz ten odcinek, ale <laughs> jeśli oglądasz ten odcinek, to dodajcie Jeżyka do tej gry. Czekajcie jeszcze sekunda.
Orangutini. Brr, ese patipum. Don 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 satur. Frigo camelo, bufo fardello. Los tralaleritos dicen tralala, tirilicalica, tirilicalaco.
Dobra, już jestem. Sorry, że nie wycinam tych... O, właśnie teraz będzie odcinek, gdzie będę kończył, tylko sobie wykluwam te jajka, bo no mówiłem, spieszę się i teraz właśnie kończę. Jak widzicie, takie rzeczy mi wpadły. I to na tyle, widzowie. Sorry, że taki krótki jeszcze raz, ale no musiałem. Na razie.
Dicen tralala, tirilicalica.